Niezwyciężona moc Rzymu, niczym szpony sokoła, zacisnęły się na wszystkich zakątkach kontynentu oprócz tego w Armoryce, gdzie garstka wąsatych Galów śmieje się z bezczelnością w dziób cesarskiemu orłowi. Gęste puszcze ustąpią przepięknym budowlom. Otoczeni przez rzymską cywilizację Galowie przystosują się albo zginą marnie.
A jak nazwiesz swoją chwalebną osadę?
Sprawa jest! Szef na spotkaniu! Coś mu przekazać?
Co radzisz zrobić, druidzie?
Ustąpią miejsca cywilizacji. Oddrzewimy te wszystkie lasy.
Mam fajny pomysł, ale na pewno się nie zgodzicie.
Ej. A może spuścimy Rzymianom wielki łomot?
O, to był ten mój pomysł.
Czy wszyscy się porządnie napili?
Nie.
To cywile. Trzeba jakoś takoś wykurzyć tych cywili. Ale bez przemocy.
I wszystko jest jasne!
Ale że co?
No, tak w ogóle chyba wszystko. Co?
Wojtek Asterix Mecwaldowski.
Taniej niż w Rzymie!
Jak dla pani, oferta specjalna. 4 dychy.
Biorę!
Staliście się bandą chciwych kretynów.
Bzdura! Kretynami byliśmy już dużo wcześniej.
I Arek Obelix Jakubik.
Galowie chcą żyć jak Rzymianie? Plan Cezara jest wręcz genialny.
Unicestwimy tę wiochę.
Ten ma łuski na oczach aż po sam Kuperus.
Aż po mnie?
Zamknij się, Kuperusie. Do!
Stój! Nie przejdziesz! Precz!
Weź, suń się, dziadu!
Są i dobre strony. Wola pracy pozostała. Dbamy o kondycję.
Zapraszają do kina.
A ja chciałem tylko powąchać.
Asterix i Obelix Osiedle Bogów. W kinach od 27 lutego.